Witajcie w kolejnym odcineczku Wojny śmietnikowe. W tej chwili zajmuję się lakierowaniem stelaża do fotela Chierowski model trzysta sześćdziesiąt sześć. Fotel znalazłem dwa tygodnie temu pod śmietnikiem. Historia z tym fotelem była taka, że szedłem sobie przez miasto, jak zwykle zwykłem chodzić, w wiadomym celu, czyli poszukiwania ciekawych fantów, które znajdują się pod śmietnikami oczywiście. Chodzę prawie codziennie, co drugi dzień, co trzeci. Bardzo często mi się to zdarza chodzić i tak jak zawsze szedłem sobie któregoś dnia i pod jednym śmietnikiem znalazłem trzy stołki z P R L u. Trzy stołeczki z P R L u, proszę Państwa, były. No, i tak sobie mówię, kurczę, ale ciężko, ciężko będzie je zanieść. Lakieruję teraz sobie. Ktoś nie umie lakierować, to, to może patrzeć jak, od razu, jak to się robi. Tutaj trzeba tak to robić, żeby na bokach nie zostawały zacieki. Jak malujemy taki wąski kawałeczek, to nie zostawiajmy tu zacieków. I tak sobie szedłem, szedłem, znalazłem te trzy stołki. Takie, wiecie, tradycyjne P R L z P R L. I niosłem te stołki przez pół miasta, aż w końcu się zmęczyłem. I mówię, nie dam rady dalej ich nieść, muszę je gdzieś realokować, schować. Schowałem więc te stołki pod klatką w innym miejscu, gdzie leżały kanapy. Położyłem je tam za tymi kanapami i poszłem dalej pieszo. Musiałem do samochodu iść, bo miałem daleko samochód na mieście.
I idę, idę, idę. Mówię, a zaraz skręcę jeszcze tam, gdzie chodzę. Przeważnie tam nic nie ma, chociaż no, rok temu znalazłem tam taki, taki stolik pod radio, radio i telewizję. Wrzucę może fotkę, jak on wygląda. W każdym razie właśnie tam znalazłem, na tym osiedlu. Chodzę tam, gdzie mieszkają starsi ludzie, gdzie czasami może być tak, że mieszkanie zostaje sprzedane, włącznie z zawartością piwnicy. Później ktoś tą zawartość po zakupie mieszkania opróżnia. I stąd się biorą fanty na wojnach śmietnikowych. Więc właśnie sobie szedłem tamtędy i patrzę, kurczę, skręcę sobie tak, mówię, a przejdę się obok tych śmietników. Patrzę, kurczę, stoi Chierowski. Niesamowite, nie? Stoi. I już zamierzam go brać, a facet, nie zauważyłem w ogóle, jakiś tam facet stał, coś w telefonie, patrzył przy samochodzie tak trzy metry od tego śmietnika i się mnie pyta, bierze go pan? A ja mówię, a co, już pan go zarezerwował? Mówi, nie, no mam, zbieram też takie, mam cztery w domu. I zaczął ten, to jak pan chce, to może pan brać. A ja mówię, no to bardzo chętnie wezmę, bo szukam takiego od dawna i, i nie mogłem znaleźć. I dzisiaj akurat miałem szczęście, że był. I ten facet, jeszcze mu mówię, że w Białogardzie. Zadzwoniłem, było ogłoszenie. Facet, stare fotele z P R L u takie. I na zdjęciu był oczywiście Chierowski. Zadzwoniłem do niego, czy aktualne. Aktualne, kiedy mogę je odebrać? Rano nie. To dzwonię do niego. Dzwoniłem rano, czy od-, mogę odebrać? Teraz nie, wieczorem. Dzwonię do niego pod, pod wieczór o dziewiętnastej. Już, już nieaktualne. Przyjechał, zarezerwował i przyjechał, zabrał. No, a ja Nie powiedziałem. Dobra, panie, rezerwuję sto procent, przyjeżdżam. I jakiś cwaniaczek mi zgarnął te siedemdziesiąt złotych. Kosztować miało to. I się zdenerwowałem wtedy, ale się okazało, że właśnie dwa tygodnie później tego znalazłem, więc jakoś tam się wyrównało strata i za darmo. Więc nie, nie było tak źle się okazało, a więc jest ok. No i tak to było z tym fotelem. Jeszcze podjechałem później po te, po te stołki, co nie? Bo już zaczął deszcz padać, już się troszkę zaczęły moczyć. To mam jeszcze w samochodzie te trzy stołki, wożę je cały czas, bo nie mam gdzie tego położyć. Muszę to dzisiaj wszystko realokować w jakieś miejsca sensowne. Także tak to wygląda sytuacja. Pojawią się kolejne odcinki, tym razem dotyczące renowacji Chierowskiego trzysta sześćdziesiąt sześć. Powiem tak, żeby go delikatnie, nie za bardzo nie zeszlifować, to szlifowałem go tą metodą, tą samą, co możecie zobaczyć w innych odcinkach, które dotyczą krzeseł Hałasa, renowacji. Czyli takim ściernym padem, kółkiem ściernym na rzepa setką. W miejscach tych bardziej, tych grubszych, bardziej, gdzie ta farba czarna wżarła się w środek. Nie wszystko też mi się udało zeszlifować, bo tutaj jest taki czarny zaciek z bejcy. Są takie miejsca, gdzie to nie poszło za bardzo, ale nie ma się co tym przejmować.
zbytnio. Nie będziemy nad tym płakać. Tak też jest ładnie. O. Nie o to chodzi, żeby to wszystko było idealne. Co dało się zeszlifować, to zeszlifowałem. A co się nie dało, to zostawiłem, bo przecież nie będę robił z tego patyczaka, prawda? I za mocno go zeszlifował, to by nie wyszło za ładnie. A tak wyszło w sam raz. Więc tak sobie to szlifuję tutaj ładnie. Lakierujemy teraz. Tu też coś zostało, widzicie? Ciemna plamka. Ale to nie dało rady tego zczyścić. O, także tutaj sobie powolutku to malujemy lakierem. Pierwszy raz, pierwszą warstwę. Tu po bokach musimy zawsze po takim przejechaniu musimy zebrać tu takie zacieki, które się na narożach tworzą, tak jak tu na przykład. O, to musimy pamiętać, żeby to ładnie zebrać, żeby nam nie zostały tu żadne zacieki. Po co nam jakieś zacieki, prawda? No i tak sobie to powolutku tutaj malujemy, bo czas nas spina. Szlifowanie te, tego stelaża zeszło mi całą sobotę. Tak z, z cztery godziny gdzieś. Trzy godziny szlifowania na balkonie. Miałem odkurzacz, od, odciągałem pył, żeby nie zapylać środowiska. I tak z przerwami właśnie cztery godziny, w sobotę jeszcze w niedzielę z godzinę. Troszkę, więc troszkę to trwa, trzeba włożyć pracę, napocić się.
Nie jest to takie łatwe, lekkie, niestety. Zajęcie. Zajęcie jest dosyć ciężkie, nawet przy użyciu mechanicznych urządzeń z tym padem na wiertarce. Także no nie jest to lekko, ale, ale efekt jest zadowalający. Aha, i te poszczególne części troszkę się ruszały, więc musiałem je niestety rozebrać. Po rozebraniu <clears throat> później skleić, oczyścić wszystkie łączenia. Wszystkie łączenia, proszę Państwa, trzeba było oczyścić i skleić na nowo. Niestety po oczyszczeniu połączeń pustowych okazało się, że są one luźne i co, co teraz zrobić? W jednym miejscu musiałem dokleić cieniutki kawałeczek taką drewnianej takiej tasiemki ze sklejki, z, z rozwarstwionej sklejki, którą sobie rozwarstwiłem, trzymając ją w misce z wodą. Tutaj jest taki sękate. Widać było, że widać po tych elementach drewnianych, że nie przejmowano się, że jest sęk, że to w tym miejscu jest nietrwałe to połączenie gorszej jakości. Znaczy to drewno potrzebne było, mało było materiałów, więc korzystano z czego się da. Jeszcze pali się. Tylko brali. Brali jak leci te, te deski z sękami, bez sęków po kolei. Tu mam wszystko ładnie, już pomalowane. To jest od spodu malujemy też. O, widzicie, jak to ładnie idzie?
Także jest git. Jest git. Tu jeszcze sprawdzamy, czy nie zostały na brzegach zacieki. Od spodu jeszcze troszkę. Minimalnie tutaj jeszcze trzeba machnąć. To będzie ładnie. Jeszcze to dokończymy, bo pomalujemy to do końca, a później jak to wyschnie, trzeba będzie to papierkiem ładnie przetrzeć, bo niestety, ale po lakierowaniu te włoski takie, które są w drewnie, te włókna, one nie niestety podnoszą się i drewno się staje takie chropowate pod, pod dotykiem. Także ile byśmy tego nie szlifowali na jak gładko, to zawsze nam się po prostu te włoski podno, podniosą i o, patrzcie, jak mi tu poleciało. Kurczę, jaka lipa. Ale musiał to zeszlifować później. Tu. Widzicie? Musiałbym to zeszlifować później, ale w to pan, kochany, żeby tu nie było żadnych zacieków. Po co nam zacieki? To głupio wygląda później. Nieprofesjonalnie.
No. To od spodu jeszcze trzeba machnąć. Od spodu. Już mi ręka boli. Nie będę w to wnikał, czy tam ładnie poszło, czy nieładnie. Po prostu parę razy przejadę. Już nie będę tego odwracał, to nie jest część jakaś widoczna. Nie trzeba tego tak aż dokładnie robić, byle tutaj tych przecieków nie pozostawiać. Z tamtej strony to samo. No i tyle by było o kwestii lakierowania. Subskrybujta i się nie bójta. Będą dalsze odcinki z renowacji Chierowskiego. Cześć.